Dzień dobry, dzień dobry, Zaku BoardGames. Ponownie dzisiaj chcieliśmy Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
No i żebyście grali, żebyście ograli w następnym roku albo w czasie tych świąt całą swoją półkę wstydu, chociaż wiemy, że u niektórych to jest niemożliwe, ale ogólnie życzymy Wam jak najwięcej czasu na granie w planszówki, jak najmniej czasu poświęconego, żebyście musieli się ich uczyć, jak najwięcej wygranych rozgrywek,
Jak najmniej kłótni przy rozgrywkach,
tak, jak najmniej kłótni przy stole, no i wszystkiego dobrego. Ogólnie tak podsumowując ten rok, to chcieliśmy Wam bardzo podziękować za Waszą obecność, za wszystkie komentarze.
że jesteście z nami i nas oglądacie rzeczywiście. Każdy nasz film jest Was coraz więcej, więc bardzo, bardzo Wam dziękujemy za to, że jesteście z nami. Przypominamy, że my jesteśmy naprawdę bardzo młodym kanałem, także bardzo Wam dziękujemy, że mogliśmy z Wami stworzyć naprawdę bardzo fajne community i mamy nadzieję, że będzie nas coraz więcej.
Tak, także mamy nadzieję, nie wiem, może zrobić coś fajnego na pierwszy rok, jak styknie nam rok. Kiedy nam w ogóle styka rok?
W sierpniu?
Nie, styczeń, luty.
Styczeń, luty?
No, jakoś na początku roku styka rok.
<laughs> Shame on me!
Także bardzo dziękujemy, że przez ten cały czas, jak jesteśmy i rozwijaliśmy się, to byliście z nami. I życzymy Wam jeszcze raz przede wszystkim bardzo dużo spokoju, bo to jest teraz najważniejsza rzecz, czyli bardzo dużo spokoju wśród tego całego zamętu, który teraz się dzieje. I na samym końcu jeszcze mamy taki jeden announcement, ponieważ nasze bardzo dobre ziomy planszówkowi astronauci założyli pub w Łodzi. Także wspierajcie ich, jak jesteście w Łodzi, no to wpadajcie tam.
Jeżeli będziecie, wpadajcie tam, zobaczcie, jak to wygląda i na pewno pogracie w jakieś fajne tytuły.
Tak, i wszyscy, którzy nas oglądają i nas lubią i chcą nam zrobić coś fajnego i planszówkowym astronautom chcą zrobić coś fajnego, to idźcie tam i zobaczcie, co mają na ścianach, co mają wydrukowane. Mają takie wielkie te z Roota.
O.
Mają wielkie ilustracje z Roota. Także róbcie sobie zdjęcia u nich przy tych ilustracjach z Roota i udostępniajcie i tagujcie nas też przy tym, bo to, co jest z Roota, musi być otagowane razem z nami, nie?
Udostępniajcie, żeby dalej trafić do innych osób. Tak.
No.
To my jesteśmy nieodłączną częścią Roota.
Tak, pamiętajcie, że wszyscy jesteśmy community i musimy się nawzajem wspierać. Także wspierajmy wszystkie puby planszówkowe.
Dokładnie tak. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego dla Was. Obeżryjcie się jak prosięta.
Tak, jak świnie.
<laughs> Tak.
Obrzydliwe świnie, no. <laughs> No, a my wracamy do obtaczania w panierce karpi, które rozwalają nam się... Jezus, karpi, pff. Nie jemy, nie jemy tej obrzydliwej ryby z mułu.
<laughs> Rybek, rybki.
Wracamy do panierowania normalnych, dobrych ryb, które nam się rozwalają i jesteśmy wściekli od rana. No. Także wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i tak.
I szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia.
I widzimy się, widzimy się w następnym filmie. No, na razie, papa. Pa.
Boże, z jednej kamery się nagrywam. Wstyd.
Bieda.
Wstyd.